Cześć, witam Cię. W dzisiejszym odcinku przedstawię rzeczy powiązane z poprzednim filmem, więc jeżeli nie widziałeś jeszcze poprzedniego filmu, to gdzieś tutaj wrzucę link. Mówiłem tam, skupiałem się bardziej na odżywianiu i odchudzaniu, ale prezentowałem też, jakie procesy zachodzą w naszym organizmie i co się dzieje z naszą gospodarką hormonalną podczas żywienia, podczas odżywiania oraz podczas postu. I dzisiaj również skupię się na gospodarce hormonalnej, jaki to ma wpływ przy wykonywaniu różnego rodzaju ćwiczeń, przy różnej intensywności, tak żebyście wiedzieli, w którym momencie, z jaką intensywnością musimy ćwiczyć, ażeby spalać tkankę tłuszczową. Jeszcze niedawno myślałem, że jest to mit, mówiłem również o tym na moim kanale, ale teraz mając tą wiedzę, wiem, że przedstawiane rzeczy wcześniej faktycznie były prawdziwe. Skupiam się również na tych samych hormonach, o których mówiłem w poprzednim filmie, więc najważniejszy dla mnie, który zaraz zapiszę, to jest insulina. Insulina, <clears throat> czyli hormon produkowany przez trzustkę. Jest to hormon taki, określiłbym go magazynowy. On oprócz tego, że ma za zadanie w momencie, gdy nasza glukoza rośnie, to tą glukozę wprowadza z krwiobiegu do komórek, ale również magazynuje energię, glukozę w formie glikogenu w naszej wątrobie i mięśniach, a z kolei gdy utrzymamy już, zapełnimy sobie glikogen w mięśniach oraz w wątrobie, to insulina bierze udział w procesie przekształcania energii w tkankę tłuszczową i tak jak mówiłem w poprzednim filmie, według mnie insulina jest hormonem numer 1, który blokuje spalanie tkanki tłuszczowej, czyli w momencie, gdy insulina jest wysoka, spalanie tkanki tłuszczowej jest niemożliwe, bądź jej efektywne spalanie jest niemożliwe. Kiedy insulina idzie do góry, jak wspomniałem, gdy mamy wyższą glukozę. Wyższa glukoza powodowana jest przez dostarczanie do naszego organizmu pokarmu, głównie węglowodany, podwyższają poziom glukozy, wtedy insulina idzie do góry i efektywne spalanie tkanki tłuszczowej jest niemożliwe. Za chwilę porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób i przy jakiej intensywności wzrasta insulina, natomiast przejdźmy do drugiego ważnego hormonu, hormon kortyzol.
Kortyzol, zwany inaczej hormonem stresu, produkowany jest przez nadnercza i nie chodzi tylko i wyłącznie o stres emocjonalny. Chodzi również o to, gdy ćwiczymy, stresujemy nasz organizm. Gdy poziom kortyzolu jest wysoki, przygotowuje nasz organizm się na jakiś stres, na jakąś akcję, na ucieczkę, gonitwę. Wtedy wytwarza energię, czy przygotowuje się do użycia tej energii i wydzielana jest glukoza, z której mógłby organizm czerpać energię i w momencie, gdy glukoza się zwiększa, to co mówiłem przed chwilą, insulina również idzie w górę i również efektywne spalanie tkanki tłuszczowej jest niemożliwe. Trzeci, ostatni hormon, hormon wzrostu, growth hormone, bądź też human growth hormone. Jego wysoki poziom zwiększa metabolizm, również chroni nasze mięśnie przed ich degradacją, również sprawia, że jego wysoki poziom, że budujemy naszą tkankę mięśniową, więc w procesie odchudzania, tudzież budowy masy mięśniowej bardzo nam wszystkim zależy, ażeby hormon wzrostu był wysoki. U dorosłego człowieka hormon wzrostu wydziela się w nocy bądź też podczas intensywności a jakiejś aktywności fizycznej. Przejdźmy w tym miejscu do aktywności. Omówię trzy poziomy aktywności, jakie możemy stosować. Pierwsza z tych aktywności to jest aktywność tlenowa, czyli aerobik. Aerobik, air, aerobik z angielskiego powietrze, więc jest to aktywność, w której oddychamy normalnie, swobodnie. Jest to aktywność do mniej więcej 60% naszego maksymalnego tętna. Maksymalne tętno swoją drogą można bardzo łatwo obliczyć. Punktem wyjściowym jest 220 minus wiek. W moim wypadku w przyszłym roku będzie 40, łatwo będzie obliczyć. Jest to 180 uderzeń serca na minutę, więc można powiedzieć, że bodajże 108 czy 110 tętno jest to ten poziom, gdy jeszcze uprawiam aktywność tlenową, aerobową. Następna aktywność to jest aktywność beztlenowa i przyjmuje się, że to jest od 60% do 80%, czasami 85% naszego tętna maksymalnego. Jak poczuć, w którym momencie przechodzimy z tlenowej do beztlenowej aktywności?
No, do stricte aerobowego wysiłku możemy zaliczyć spacer, czy jakiś Nordic walking, czy trucht, który umożliwia nam swobodną komunikację, normalny oddech, nie męczymy się zanadto, nie stresujemy naszego organizmu, czyli nie zaczynamy dyszeć, nasz organizm otrzymuje wystarczającą ilość tlenu. Aktywność beztlenowa pojawia się wtedy, gdy pojawia się u nas zadyszka. Faktycznie u mnie z czystej kalkulacji wychodzi tak, że około 108 do 110 uderzeń na minutę. Wtedy powinienem już przechodzić w tą aktywność beztlenową. Z doświadczenia jednak wiem, że kondycja u mnie jest nie najgorsza, więc powiedzmy ten problem z oddychaniem albo już zadyszka, sapanie pojawia się mniej więcej przy 120-130 uderzeniach na minutę. Mam nadzieję, że zegarek i pomiar tętna mnie nie okłamuje i faktycznie tak jest. Trzecia aktywność, o której chciałbym powiedzieć, to są interwały. Interwały zwane też jako HIIT przez 2i, czyli High Intensity Interval Training. I można przyjąć, że to jest 95% plus, bo można śmiało powiedzieć, że nawet i więcej, czyli jesteśmy przy granicy naszego maksymalnego tętna. Różnice oczywiście są w czasowym uprawianiu tychże aktywności, z tego względu, że możemy pójść sobie na wielogodzinny spacer, nie będzie to wielkim dla nas wyzwaniem, wielkim wysiłkiem. Natomiast aktywność beztlenowa, czyli skupmy się na bieganiu, może taki przykład podałem, no to biegamy sobie godzinę, może maksymalnie do półtorej godziny. Pomijam tutaj już osoby bardziej wytrenowane, które mogą sobie pobiec półmaraton czy też maraton. A interwały no, trwają maksymalnie kilka minut, 3 do 5 minut. Polegają na dużej intensywności, ale ta intensywność trwa od 20 do 30 sekund, po czym mamy, dajmy na to 60 sekund przerwy i powtarzamy tak kilkukrotnie. Co się dzieje z naszą gospodarką hormonalną w trakcie poszczególnych intensywności naszej aktywności? Dobrze nam się ułożyło, mamy kortyzol oraz hormon wzrostu, więc można powiedzieć, że wygląda to następująco. Zróbmy sobie w ten sposób strzałki. Przy aktywności beztlenowej nie stresujemy naszego organizmu, nie jest dla nas wyzwaniem taka aktywność. Nasz organizm czuje się bardzo komfortowo. Możemy prowadzić rozmowy, pójść na spacer i rozmawiać z inną osobą, więc praktycznie organizm nie uwalnia kortyzolu. Jeżeli chodzi o beztlenową i długą, w sensie godzinną intensywność, No to zaznaczmy może w ten sposób, że poziom kortyzolu jest bardzo wysoki, a kortyzol w naszym organizmie utrzymuje się bardzo długo. Jeżeli chodzi o interwały, kortyzol również jest wytwarzany. Pomimo wysokiej intensywności, to ten wysiłek jest bardzo krótki, o czym wspominałem, więc kortyzol nie ma wystarczająco czasu. Nasz organizm nie ma wystarczająco czasu, żeby wytworzyć dużą dawkę kortyzolu. Jeżeli chodzi o hormon wzrostu, <clears throat> to wygląda w ten sposób, że przy aktywności tlenowej hormon wzrostu jest wytwarzany. Może nie w tak dużej intensywności, natomiast jest wytwarzany. Wytwarzany jest również przy dłuższej intensywności podczas wysiłku beztlenowego, jak również wytwarzany jest w dużej ilości podczas wysiłku interwałowego. I jakie wnioski mogą być z tych zapisków? Mianowicie, jak powiedziałem, kortyzol przygotowuje organizm do jakiegoś stresu, wysiłku, do ucieczki, może do ataku, więc magazynuje energię w postaci glukozy, wytwarza glukozę. A jak wspomniałem na początku, podwyższony poziom glukozy we krwi powoduje wysoki poziom insuliny, która to ma wprowadzić tą glukozę do krwiobiegu. Więc insulina w tym momencie wzrasta i niestety, ale przy beztlenowej i długiej, trwającej około godziny aktywności mamy zablokowaną możliwość spalania tkanki tłuszczowej lub jej spalanie jest mało efektywne. Wynika to, z tego wykresu wynika, że najlepszymi dla spalania tkanki tłuszczowej aktywnościami jest po pierwsze beztlenowa aktywność, jak również interwały, czyli krótkie, intensywne wysiłki. Pomimo że kortyzol w nich jest wytwarzany, wytwarzany jest również hormon wzrostu i zarówno kortyzol, jak i hormon wzrostu utrzymuje się dłużej w naszym organizmie. Dłużej w tym sensie, że jak spojrzymy na przykład na insulinę, insulina jest wytwarzana i wykorzystywana chwilowo, w danej chwili. Jest wysoki poziom glukozy, jest uwalniana insulina i gdy tą glukozę wprowadzi już do komórek, bądź też nadmiar zmagazynuje w formie glikogenu w mięśniach oraz w wątrobie, to jej poziom spada. Jeżeli chodzi o hormon wzrostu oraz kortyzol, nie wygląda to tak pięknie, w tym sensie, że Nasz organizm gromadzi to na kilkadziesiąt następnych godzin, więc jeżeli doprowadzimy do takiego poziomu, że hormon wzrostu jest wysoki oraz nie wybierzemy tej wersji, w której kortyzol jest również wysoki, to najlepszymi aktywnościami do spalania tkanki tłuszczowej pozostają te dwie aktywności. Po tym, co powiedziałem, możecie sami wysunąć sobie wnioski i wybrać aktywności, jakie będą sprzyjały spalaniu tkanki tłuszczowej. Jeżeli mówimy o beztlenowej, przepraszam, jeżeli mówimy o tlenowej aktywności, no to rzecz jasna jest to spacer, chodzenie, nordic walking, bieganie, rower, trucht. Jeżeli chodzi o bieganie, no to do tego momentu, gdy jeszcze nie zaczynamy dyszeć, a jeżeli chodzi o interwały, no to jest w tym dowolność, kwestia, czy chodzisz na siłowni i na siłowni możesz faktycznie przeprowadzić jakiś trening interwałowy, na przykład Kubata czy coś podobnego. Jeżeli nie, to ja często stosuję interwały podczas biegów, podbiegi albo faktycznie na równym terenie, ale z dużą intensywnością. Jest to bardzo dobry dla mnie trening interwałowy. To tyle, jeżeli chodzi o wpływ różnej intensywności i o tym, co się dzieje w naszym organizmie, jak zachowuje się nasza gospodarka hormonalna i jaki ona ma wpływ na spalanie tkanki tłuszczowej. W tym miesiącu nie będę podsumowywał minionego miesiąca, nie będę również prezentował swojej sylwetki oraz wagi, ponieważ ona się nie zmieniła. Nie zmieniła się nie dlatego, że po prostu waga się zatrzymała i nie wiem, co z tym zrobić. Była to moja świadoma decyzja. W tym czasie mija już 7 miesięcy od stosowania przeze mnie diety. Po 6 miesiącach zdecydowałem, że mamy okres wakacyjny. Ta dieta, ten nowy styl życia jest bardzo restrykcyjny, ponieważ nastawiony jest na spalanie tkanki tłuszczowej i po prostu zrobiłem sobie krótką przerwę. Natomiast nie jest to powrót do starych nawyków, starych złych nawyków, tylko utrzymywałem mój bilans kaloryczny na blisko tego, co mój organizm potrzebuje. Nie byłem na deficycie kalorycznym cały czas, pozwalałem sobie na więcej przekąsek i szczerze powiem również i słodyczy, lodów w tym czasie. Natomiast cieszę się bardzo, że waga mi nie skoczyła do góry, tylko pozostała na takim samym poziomie, więc kolejny miesiąc będzie dalszym wyzwaniem i myślę, że po tej przerwie że ta przerwa będzie takim dobrym impulsem do działania, ale również zmiany, o których mówiłem w poprzednim filmie, zmiany dla naszego organizmu, stosując różne diety, posty przerywane i temu podobne rzeczy, dobrze wpływają w takim procesie, a ja mam też taki reset i fizyczny, i psychiczny. Jeżeli uważasz, że te informacje są wartościowe, zapraszam Cię do lajkowania. Jeżeli masz jakieś pytania do mnie albo jakieś uwagi, czy masz informacje uzupełniające lub też całkiem inną wizję odchudzania, zapraszam Cię do pozostawienia komentarza. I oczywiście subskrybuj kanał, żeby nie ominęły Cię żadne inne filmy. Możesz również śledzić moje konto na Instagramie, do czego serdecznie Cię zapraszam. Tymczasem życzę Wam dobrego wypoczynku, jeżeli jesteście może w trakcie lub też przed urlopem. Ja uciekam na swój urlop, także do zobaczenia za miesiąc.